Początku.
Młody synek, chodź. Mało w życiu przeżył, to dobry synek, bo dużo w życiu przeżył. Pomocny synek, porządny synek, wkręcony w krąg przemocy i używek.
Używek.
Lodówka pusta, brak serów oraz szynek.
Szynek.
Lodówka ciągła, bo szamka to przywilej.
Przywilej.
Gorzałka co dzień, bo wódka to ucieczka. Przez to matka szlocha, kobieta odeszła.
A kobieta odeszła.
Znowu został sam, Woo! Wkurwiony synek.
Aha.
Wsparcie jedyne wśród dealerów oraz dziwek.
Dziwek.
Marniony synek, wysuszony jak rodzynek, prawie zmarł, pijąc wódę i ćpając amfetaminę, ale jakoś się trzyma, gdzieś znów zaczyna klinem.
O.
Charakter ma jak dynamit, zdrowie ruinę. Nie myśli o tym czyna. Wikt się składa, by zapić poczucie winy. Nie jest jedyny, który tak odczuwa synek, że jakby kurwa umarł, to nie będzie go wspominał nikt.
Mhm.
I znowu wydał kwik, by zabić kliszę albo zerwać kliszę.
Nikt.
Jak KL liści broni czasem synek, albo w ataku tak lasę szynę. Nie można coś tam kurwa kasy krztynę, którą chyba trzeba ukraść, wie to KNY. Dokąd idziesz, młody synek? Nigdy nie zostawaj w tyle.
Tyle.
Kiedyś kupisz matce willę.
Matce wile. No i tyle.
No i tyle. Czy drugą zwrotkę też.
Kurna. <laughs>
Dobra.